Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. Dzisiaj piwo z Rogue, Yellow Snow IPA. Yellow Snow to żółty śnieg. Czyli generalnie, wiecie, nie jemy żółtego śniegu. Taka jest koncepcja. Wrzuciłem sobie w wyszukiwarkę, okazuje się, że to jest na przykład piosenka też Franka Zappy, czy też jak tam się po angielsku wymawia, Frank Zappa? Frank Zappa. Frank Zappa, Don't You Eat Yellow Snow. Piosenka o tym, o Eskimosie, który wyrusza tam w świat i matka mu krzyczy, żeby uważał, gdzie husky biegną i nie jadł żółtego śniegu. Tutaj jest takie dedicated to common sense, czyli takie zadedykowane zdrowemu rozsądkowi. Ingredients: Carafoam, słody najpierw, Carafoam, Melanoidin, Two Row and Rogue Farms Dare and Risk Malt. Więc nie wiem, jakieś inne z ich tych farm. Amarillo Hops, czyli wychodzi na to, że jest to single hop. Free Range Coastal Water and Pacman Yeast. Pacman Yeast to jest szczep drożdży po prostu używany w Rogue. Pewnie zaczynali od jakiegoś tam komercyjnego, po iluś tam latach im zmutował do tego, który jest ich szczepem. Charakterystyczna etykieta, znaczy w ogóle butelka jest malowana, charakterystyczny gest uniesionej pięśni, Rogue jest taki właśnie rewolucyjny. Co my tu jeszcze możemy wyczytać? 16 Plato, 82 IBU, 14 stopni Lovibonda, czyli trochę, no takie yellow nie będzie prawdopodobnie, będzie trochę ciemniejsze niż yellow, z tego mi wynika. Piwo, tak jak wszystkie piwa Rogue, w Polsce się pojawia za sprawą hurtowni piwa Kraina Piwa, która jest powiązana z Pintą. Stamtąd też to piwo do mnie trafiło, za co wielkie dzięki. Kapsel firmowy. Widzicie, że już ostrzy.
Amarillo, znaczy Amarillo, amerykański chmiel i taka nuta słodkiej herbaty, posłodzonego Earl Greya, czyli słodka i właśnie taka herbaciana. No dobra, może nie jest tak źle. Myślałem po tym Melanoidin Malt, że może być za ciemne, ale nie, jest rzeczywiście takie yellow. No może powiedzmy orange, pomarańczowe takie. No zmętnione, nie wiem czy na zimno, bo butelka sobie stała, więc drożdże na dnie no trochę się wzburzyły. Trochę się wzburzyły. Piana obfita, drobnopęcherzykowa. Tutaj też słodki aromat generalnie. Amarillo najczęściej opisywane jest, że wnosi aromat grejpfrutów. Ja bym powiedział, że tu jest taki aromat bardziej, ja wiem, mango, może nieco miodowy, może nieco za długo czekałem z tym piwem. No ale nie wydaje mi się. To jest wyraźna taka, jest wyraźna nuta miodowa, ale to nie jest miód taki utleniony. To jest miód z tego melanoidynowego słodu. Goryczka już jest grejpfrutowa, taka jak Amarillo daje. Tu jest ciekawe, bo oni nie podają zawartości alkoholu. A nie, przepraszam, jest. Na etykietce importera, bo Kraina Piwa tego nie ściąga bezpośrednio z Stanów, tylko ściągają to z Beer & Co z Amsterdamu. Czasami wymawiane jako Birenko. 6,5% alkoholu, więc bardzo mało jak na 16%, jak na 16 stopni Plato. To oznacza, że zostaje bardzo dużo z cukrów resztkowych, między innymi tych z melanoidyn, i to jest prawda. Ono jest słodkie, gorzko-słodkie. Słodycz jest na poziomie praktycznie Imperiala. Słodycz jest na poziomie Imperial IPA. Co tu jest jeszcze ciekawe? Otóż Jako importer jest wpisana piwiarnia żywiecka spółka z o.o. Dlaczego tak się dzieje? Ano dlatego, że za krainę piwa i za piwiarnię żywiecką odpowiada ta sama osoba, czyli Grzegorz Zwierzyna. Cała jakby historia tej hurtowni wzięła się od tego, że Grzesiek ściągał piwa na festiwal Birofilia. No i jak mu coś zostało, to zaczął sprzedawać to do hurtowni, znaczy do innych, do sklepów. No i to się rozwinęło, więc Kraina Piwa też działa praktycznie cały rok, tak? Działała raz do roku, żeby ściągnąć piwa na festiwal, a teraz działa cały rok. Cały rok ściągają piwa, robią naprawdę bardzo dobrą robotę, ale co jest śmieszne, no jest tutaj napisane, że jest Piwiarnia Żywiecka spółka z o.o., adres e-mailowy piwiarniażywiecka@grupażywiec.pl. No i najśmieszniejsze jest to, że są historie, słyszałem takie, że rozmawia dwóch gości w sklepie i mówią: słuchaj, ta grupa Żywiec nie jest taka zła, oni normalnie Brewdoga sprowadzają do Polski. Co więcej, były teorie, że Brewdog jest w Żywcu warzony. Także no, ciekawy zbieg okoliczności, ciekawa, ciekawa sytuacja. <laughs> Fajny lacing, fajny tutaj taka wręcz takie, prawda, góry mi się zrobiły, pasma górskie, naprawdę fajnie to wygląda. Tak przywodzi te góry kaskadowe, bo browar jest z Oregonu, więc tam taki typowo ten region północno-zachodnich stanów, tak? Czyli Oregon, stan Waszyngton, stan Oregon, to jest zagłębie chmielowe, tam właśnie te browary kraftowe bardzo dobrze się rozwijają. Rogue jest jednym z pionierów, to jest browar z 88 roku. No i cały czas jakby do przodu, cały czas do przodu. Teraz żyją tą ideą from farm to glass, czyli od farmy, od wyhodowania własnego chmielu, własnego jęczmienia, własny szczep drożdży, własne ujęcie wody, aż do szklanki, czyli tutaj. Ciekawe, spora goryczka rzeczywiście, ale bardzo skontrowana tą słodyczą. Powiedziałbym, że to jest takie lekkie Imperial IPA. Ja się coraz bardziej przekonuję do jednak wytrawnych wersji IPA, więc to nie do końca trafia w mój gust, ale jest fajnie. Natomiast gdybym to dostał do spróbowania w blind teście, to bym obstawiał, że to jest Imperial IPA i że pewnie ma powyżej 18 plato, gdzieś koło 20, bo jest takie pełne. Spodziewałbym się dużej zawartości alkoholu, powiedziałbym, że jest bardzo dobrze zamaskowany, bo go nie czuć, ale nie. Ale nie, to jest 16 zaledwie, czyli poziom taki, jaki ma większość India Pale Ale, też w Polsce.
Rowing Jack, Cougar, chyba India Pale Ales doktora Brew. Wszyscy praktycznie jadą na tej 16. To jest taki w zasadzie idealna, idealna gęstość dla India Pale Ale. Fajnie, że możemy tych piw spróbować. Wasze zdrowie. Sami nie zamówicie w Krainie Piwa, natomiast jeżeli pogadacie ze sklepem, to oni niech się skontaktują z Krainą Piwa. Co prawda strona internetowa w tej chwili nie działa, więc najlepiej przez Facebook i mogą sprowadzić takie rarytasy właśnie zza oceanu do waszego sklepu specjalistycznego. Wasze zdrowie!